Już. Dzika Beatrice jak zwykle jest dzika.
A więc teraz, ponieważ gdyż bo nie mogę znaleźć swojego domu, zapraszam Państwa w tym czasie na krótkie reklamy.
Witam Państwa, nazywam się Iga Nowak. Jesteśmy przed sławnym, sławnym, jeszcze? Sławnym, a to to siusiu, łazienką. Jest to bardzo nowoczesna łazienka. Jak widać, tu mamy wejście główne. Wchodzi się fajnym zaklęciem, zaraz pokażemy. Zapraszam. Trzeba trzy razy dać trzy kafelki. Co mamy? Open the gate! Zapraszamy, cena jest na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć do użycia. Już, już, już. End! Koniec! Fin!